Dzisiaj będziemy malowali obraz, który ja sama namaluję, ale najpierw muszę to wszystko poogarniać. Dobra. Najpierw... Gdzie panie? O! Ja nagrywam w ogóle z telefonu, bo nie mam wcale nie mam kamerki. Dobra. Oto jest nasze... Dobra, to jest nasze płótno, na którym będę dzisiaj malowała, więc tak. Trzeba tego rozpakować. Zacznijmy. Dobrze, że mam w ogóle ten pojemniczek z urodzin od Oliwki. Pozdrawiam. Pozdrawiam także mojego kuzyna. Mojego braciszka. O, gotowe. Dobra. To idę wyrzucić. Dobra, ja już jestem. I tak wygląda nasze płótno. Nie będę malowała tak, żeby wam pokazywać. Po prostu chyba będę po prostu o coś oprę swój telefon i będę wam pokazywać. Potem jeszcze wam pokażę, teraz jeszcze wam pokażę mój cały sprzęt do malowania. Dobra. To płótno ja się tutaj odłożę. Dobra. Dobra, mam jakby takie sztalugi. No i tak, pokażę wam coś superanckiego. To nie jest zwyczajny piórniczek. Pokazałam już to moim koleżankom. Dostałam to mojej najbliższej przyjaciółki. Też pozdrawiam. Pozdrawiam wszystkie moje koleżanki z klasy i kolegów. Tak. A w środku są pędzle. Patrzcie, jakie piękne. Są tutaj różne kształty. A też szpadelka. Po prostu hit. I tak, skoro już to otworzyłam. I mam jeszcze takie to. Mam jeszcze gąbeczkę, którą dostałam od mamy. Jest brudna, już pomalowałam obraz dla rodziców. Ale to jeszcze nie wszystko. Pokażę wam coś superanckiego też, co też dostałam. To jest takie fajne pudełko. W ogóle to pudełko mam od kuzynki, bo miałam kosmetyki. I tu mam teraz paczki, ale mam coś jeszcze też fajnego. Tu tutaj włożę. Tak, mam kredeczki nawet. Kurka, gdzie mam je położyć? I to nie jest tylko szkatułka. To dostałam od kolegi na urodziny. A w środku cudeńko. Pokażę wam to.
Mam nadzieję, że tu... O, dobrze widać. To są wszystkie farbki. Jest wszystko. Dobra. Jest super, jest super. Kurde, bo ja to mam <laughs> rozpisane. Dobra. Więc teraz... No i nie można zwlekać. Zacznijmy malowanie. Dobra, tylko to przedstawię. Mam też w ogóle ołóweczek, to na pewno szkicuję. To być na tym obrazku. I tak, nie wiem, co właśnie namalować. A jeśli chcecie więcej takich odcinków, to piszcie w komentarzu farby. Albo dobrze, albo płótno. To wtedy będę wiedziała, że chcecie kolejny taki odcinek. Na jakimkolwiek filmiku napiszcie, bo na nich wszystkich mam włączone ten, wiecie, komentarze. Dobra, zacznijmy od naszkicowania. Okej. Tutaj mam jeszcze takie dodatkowe farbeczki. Też od koleżanki. Matko, ta lampa, ona ciągle mi spada. Dobra, ja wam pokażę to wszystko, więc tak, wezmę sobie ten pojemniczek i teraz zobaczymy, czy pasuje. Więc będzie fajnie. Dobra. O, coś tam trochę widać. Dobra, jest git. Dobra, i teraz ja będę rysować. Mam nadzieję, że się spodoba obrazek, ale to będzie niespodzianka, co ja namaluję. I możecie zacząć pisać w komentarzach, co to może być, a ja zacznę rysować. Tylko zaczniemy od szkicu. Tu pełno takich farbeczek. Pędzelków też mam pełno. Różne te pędzelki. Tak. Więc zacznijmy od naszkicowania. Tylko czego? Dobra, ja już mam pomysł. Teraz to właśnie go zaczynamy. Dobra. Możecie się już domyślać powoli, co to jest, ale nie będę wam nic zdradzać. Możecie sobie coś włączyć, cokolwiek, jakby coś. Ja sobie chyba